Dzień dobry, szczęść Boże, szalom. Wszyscy w tych dniach, które przeżywamy, czujemy ograniczenia w związku z pandemią koronawirusa. Nie możemy wychodzić z naszych domów, nie możemy się spotykać z naszymi bliskimi, z naszymi przyjaciółmi. No i gdzieś te ograniczenia już nam dosyć mocno doskwierają. A tymczasem mamy piękną wiosnę. Ona bardzo mocno pokazuje swoją moc. Znowu trawa się zieleni, znowu liście pojawiają się na drzewach, zaczynają kwitnąć kwiaty. I w tych dniach chcemy uchwycić się czegoś, co niesie potencjał nadziei. I z całą pewnością dla wyznawców judaizmu takim ważnym momentem, który też teraz wspominają, jest święto Paschy, a więc koniec niewoli, wyjście z niewoli w stronę wolności. Dla chrześcijan tradycji Zachodu i Wschodu święta Zmartwychwstania Jezusa Chrystusa są też taką nadzieją na to, że to, co ciemne, kiedyś się skończy, że jest wyjście, że nie jesteśmy pogrążeni w ciemności, ale pojawia się światło nadziei, pojawia się ta idea, że życie mocniejsze jest niż śmierć i to jest związane z naszą wiarą i z tym, co przeżywamy w święta Wielkiej Nocy. Dlatego w imieniu parafii ewangelicko-augsburskiej Świętego Mateusza w Łodzi składam wszystkim mieszkańcom naszego miasta, niezależnie od religii, niezależnie od wyznania, niezależnie czy podzielają wiarę w Boga, czy nie, właśnie tej nadziei, byśmy w tych ciemnościach, w których jesteśmy, dostrzegli, dostrzegli życie, dostrzegli światło, dostrzegli, że to wyjście z niewoli w stronę wolności jest możliwe, by te święta, które przeżywamy, budziły w nas potencjał wiary, nadziei i miłości na każdy dzień. Wszystkiego dobrego.